Pokażę Wam coś, co krzyczy dorastałam w Niemczech i co mój brat do tej pory uważa za największe paskudztwo ever. Przysięgam Wam, że to był klucz do bycia popularnym wtedy w Niemczech w szkole i każde dziecko, które chciało być popularne, miało to w przynajmniej kilku różnych kolorach. Do tej pory mam po prostu karygodne zdjęcie, gdzie mam czerwone spodnie i turkusową kurtkę i wyglądam jak totalny dziwak, ale przysięgam Wam, że było to wtedy modne. Wstawię Wam to zdjęcie na stories na tej drugiej platformie. Ale ostrzegam, byłam bardzo brzydkim dzieckiem. Chodzi o te bluzy. Ja jedną jeszcze mam, o dziwo się w nią mieszczę, bo to jest bluza z tamtych czasów. Nie wiem, czy one w ogóle są jeszcze produkowane, ale przysięgam, że na spacer z psem to jest najlepszy wynalazek ever. Jak widać, moja jest też cała w sierści, no bo tak jak mówię, chodzę w niej z psem. Cały fenomen tych bluz polegał na tym, że po pierwsze miały wtedy takie fajne dziurki na palce, a po drugie, ja wiem, jak to wygląda, ja, ja to rozumiem, ale ja Wam przysięgam, że to było popularne. Czy to jest ładne? Nie, nie jest. Aczkolwiek to jest moja idealna bluza na psi spacer. No i oczywiście zawdzięczam tym bluzom popularność.